Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj kontynuujemy temat seriali z lat siedemdziesiątych. Zobaczycie między innymi groby aktorów, którzy wystąpili w serialach zero siedem zgłoś się oraz Daleko od szosy. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Niedawno zmarł aktor filmowy i dubbingowy Miłogost Reczek. Został on pochowany trzydziestego grudnia na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Zdjęcia z pogrzebu pokażemy w następnym odcinku Niezapomnianych. Świat mediów obiegła także niedawno informacja o przedwczesnej śmierci tancerza Żory Koroliowa. Pochodzący z Ukrainy tancerz, który występował w Tańcu z Gwiazdami i w różnych serialach, zmarł niespodziewanie, prawdopodobnie na zapalenie mięśnia sercowego. Miał tylko trzydzieści cztery lata. Wiadomo, że zostanie pochowany w Warszawie. Jeśli chodzi o rocznicę, to trzydziestego pierwszego grudnia przypadła dwudziesta piąta rocznica śmierci Wiesława Drzewicza, czyli słynnego aktora, który użyczał głosu Gargamelowi w Dobranocce Smerfy. Drzewicz zagrał ponadto w takich serialach jak zero siedem zgłoś się czy w Labiryncie. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku urodził się Tadeusz Somogi. Właśnie mija setna rocznica jego urodzin. Aktor znany jest między innymi z roli spikera w Misiu czy konferencjera w Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz. trzeciego stycznia przypada z kolei setna rocznica urodzin Witolda Kałuskiego, aktora znanego między innymi z Misia. Zagrał tam biletera. Popularnym serialem, który do dziś jest chętnie powtarzany, jest Daleko od szosy. Serial powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Jego reżyserem był Zbigniew Chmielewski, który spoczywa na Starym Cmentarzu w Łodzi. Autorem zdjęć był natomiast Mikołaj Sprudin, który pochowany jest na cmentarzu w Giżycku. Z serialem Daleko od szosy związana była aktorka Anna Szczepaniak. Zginęła ona śmiercią samobójczą w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w wieku zaledwie niespełna dwudziestu ośmiu lat. Została ona pochowana na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. A teraz przedstawię Wam groby innych aktorów z tego serialu. Józef Nalberczak, który zagrał nauczyciela polskiego w technikum, do którego chodził Leszek Górecki, pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Nauczycielem głównego bohatera był także Henryk Staszewski, który wcielił się w nauczyciela matematyki. Aktor pochowany jest na Starym Cmentarzu w Łodzi. Gustaw Lutkiewicz w Daleko od szosy zagrał sadownika Wieczorka. To on śpiewał słynną piosenkę Daj mi nogę, daj mi nogę. Aktor pochowany jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie. W matkę Leszka wcielała się Irena Hrehorowicz, właściwie Sawka Topczewska. Niestety nie wiadomo, gdzie aktorka jest pochowana. Ojca Leszka Góreckiego grał Antoni Jurasz. Aktor pochowany jest na cmentarzu w Katowicach-Bogucicach. Z kolei w rodziców Bronki, granej przez Sławomirę Łozińską, wcielali się Ferdynand Matysik. Aktor pochowany jest na cmentarzu Świętego Wawrzyńca we Wrocławiu oraz Irena Remiszewska, która zmarła w Obornikach Śląskich. Piotr Grabowski w serialu grał Józka, współlokatora Leszka w hotelu robotniczym. Aktor spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie. Tu także pochowany jest Zdzisław Maklakiewicz, który w Daleko od szosy zagrał sprzedawcę w domu handlowym, sprzedającym Leszkowi garnitur. Marian Glinka, który zagrał egzaminatora na zawodowe prawo jazdy w M P K, spoczywa na cmentarzu Bródnowskim. Na Powązkach Wojskowych w Warszawie pochowani są Krzysztof Kołbasiuk, który zagrał Krzysztofa, kolegę Ani, Jan Machulski, który zagrał ojca Ani, oraz Halina Kosobucka, która wcielała się w profesor cytologii, wykładowczynię Ani. W Daleko od szosy ponadto zagrali także Janusz Paluszkiewicz, który wcielił się w majstra Kozerę. Aktor pochowany jest na cmentarzu Zarzew w Łodzi. Zbigniew Bielski, który zagrał kolegę Ani. Pochowany jest on na Starym Cmentarzu w Łodzi. Halina Bujno-Łoza, która zagrała babcię Kwiatkowską. Aktorka spoczywa na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu. Krystyna Kołodziejczyk, która zagrała sekretarkę w technikum samochodowym. Aktorka spoczywa na Powązkach Wojskowych. Niestety nie wiadomo, gdzie pochowany jest Edward Lach, który zagrał pracownika działu kadr M P K w Łodzi. W Łodzi z kolei na cmentarzu Doły pochowany jest Wirgiliusz Gryń, który zagrał kierownika Leszka w Miejskim Przedsiębiorstwie Komunikacyjnym. Zofia Czerwińska, która zagrała matkę Jadzi, wynajmującą pokój Leszkowi, spoczywa na cmentarzu Północnym. Jej męża zagrał Tadeusz Madeja, który pochowany jest na cmentarzu parafialnym Świętej Barbary w Sosnowcu. Pod koniec lat siedemdziesiątych nakręcono serial Rodzina Leśniewskich. Produkcja miała jednak premierę w osiemdziesiątym pierwszym roku.
Wystąpili w niej między innymi Krystyna Sienkiewicz, która zagrała Jadwigę Leśniewską. Aktorka pochowana jest w kolumbarium na Powązkach Wojskowych w Warszawie. W jej męża Andrzeja Leśniewskiego wcielił się Krzysztof Kowalewski, który pochowany jest na Starych Powązkach. Niestety nie żyje już także ich serialowa córka. Magdalena Scholl wcieliła się w jednego z bąbli Beatę. Aktorka pochowana jest na Starym Cmentarzu w Łodzi. Mało kto wie, że słynny pisarz Adam Bahdaj, który tworzył literaturę młodzieżową, napisał także książkę, która posłużyła serialowi Trzecia Granica. Adam Bahdaj zresztą był współscenarzystą serialu z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Główną rolę w serialu o kurierach tatrzańskich zagrał Andrzej Wasilewicz. Ten aktor zmarł w Nowym Jorku. Niestety nie wiadomo, gdzie został dokładnie pochowany. Wasilewicz zasłynął rolą Zenka w filmie Nie ma mocnych w reżyserii Sylwestra Chęcińskiego. W serialu Trzecia Granica zagrali także Nora Kaldi, która wcieliła się w Ewę. Ta węgierska aktorka została pochowana na cmentarzu Obudai w Budapeszcie. Nie żyje już także Jerzy Jogała, który zagrał Marcina, znajomego Andrzeja. Aktor został pochowany na Tynieckim cmentarzu parafialnym w Krakowie. Zofia Seretok zagrała Bożkę Bardejową. Aktorka została pochowana na cmentarzu parafialnym w Brusach koło Chojnic. Z kolei Borys Marynowski, który zagrał Antka Wichniewicza, spoczywa na cmentarzu ewangelicko-augsburskim. Adam Bahdaj z kolei pochowany jest na cmentarzu północnym w Warszawie. W latach siedemdziesiątych premierę miał serial zero siedem zgłoś się. Pierwszy odcinek został wyemitowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Serial produkowano do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Łącznie powstało dwadzieścia jeden odcinków. Reżyserem serialu był Krzysztof Szmagier, który pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Za zdjęcia odpowiadał natomiast Wiesław Rutowicz. Operator pochowany jest na cmentarzu południowym pod Warszawą. A teraz pokażę Wam groby aktorów serialu zero siedem zgłoś się. Słynny porucznik Sławomir Borewicz, czyli Bronisław Cieślak, pochowany jest na cmentarzu podgórskim w Krakowie. W jego kolegę z pracy, porucznika Antoniego Zubka, wcielał się Zdzisław Kozień. Aktor pochowany jest na cmentarzu komunalnym Wilkowyja w Rzeszowie. Józef Nalberczak, który zagrał Tymowskiego, kierownika kina szefa szajki, spoczywa na Starych Powązkach, podobnie jak Edmund Fetting, który w zero siedem zgłoś się grał postać inżyniera. Tu także pochowany jest Marek Warisella, Znany kierowca rajdowy, który razem z innymi rajdowcami pod przewodnictwem Sobiesława Zasady pobił trzy rekordy świata długodystansowe samochodem turystycznym w klasie do tysiąca pięciuset centymetrów sześciennych. W zero siedem zgłoś się zagrał Jóźwiaka, kierowcę milicyjnego Mercedesa. Na Starych Powązkach w Warszawie ponadto pochowani są Wojciech Cacko-Zagórski, który zagrał opiekuna cmentarza, Aleksandra Leszczyńska, która zagrała w dwóch odcinkach. W jednym była sąsiadką Dudziaka vel Wolniaka, a w drugim sąsiadką Leokadii Czudraś. Na cmentarzu Powązkowskim pochowany jest także Andrzej Szalawski, który zagrał Łukasza Ulińskiego, opiekuna Fordona, Piotr Dejmek, który zagrał Anatola Kapickiego, mordercę Janczakówny, Halina Czengery-Wołejko, która zagrała żonę profesora Malickiego, Mieczysław Wojt, który zagrał mecenasa Stolarskiego, szefa nielegalnego kasyna, Ignacy Machowski, który zagrał Romskiego, ojca Ewy i Mieczysława, Ryszard Ostałowski, który zagrał dzielnicowego rozmawiającego z Borewiczem o Joannie Kostrzewskiej. Prywatnie był on ojcem aktorki Dominiki Ostałowskiej. Henryk Machalica, który zagrał Johna Cieplika, Krzysztof Świętochowski, który zagrał grabarza Piotrowskiego oraz w innym odcinku Dozorcę w domu Wasyluka, Barbara Ludwiżanka, która zagrała wdowę Izabelę Wrońską z Czajkowskich, Maria Homerska, która zagrała Elizę Hoffman, sąsiadkę Jagodzińskich, Irena Oberska, która zagrała głuchoniemą staruszkę w Makówcu. Na Powązkach Wojskowych spoczywają z kolei Jan Machulski, który zagrał docenta Jacka Weredę, Leon Pietraszkiewicz, który zagrał złodzieja Kazimierza Czudrasia, Lidia Korsakówna, która zagrała Jolantę Czechowicz, Marek Obertyn, który zagrał chłopaka Miki, Krzysztof Kołbasiuk, który zagrał kochanka Rauszowej, Nina Gocławska, która wcieliła się w stewardesę Małgorzatę Czarniecką, kochankę Borewicza. Tu także spoczywa Roman Bartosiewicz, który wcielił się w Marsano, zleceniodawcę zlikwidowania Moderskiego. Na Powązkach Wojskowych spoczywa także Maciej Dzienisiewicz, który zagrał Zdzisława Kępińskiego, sąsiada Nawrockiej, czy Hanna Stankówna, która wcieliła się w Joannę Chylińską-Kłyś, historyk sztuki, znajomą Borewicza. Na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie spoczywają natomiast Hanna Dunowska, która zagrała sierżant Annę Sikorę, pojawiła się w trzech ostatnich odcinkach zero siedem zgłoś się, Jerzy Łapiński, który zagrał doktora Jerzego Marczewskiego, Tadeusz Wojtych, który zagrał wójcia pracownika cyrku, Ewa Wawrzoń, która zagrała Bodylarę Marlenę Brodzką, siostrę zabitego Kazimierza, Zygmunt Wiaderny, który zagrał pilota na Okęciu, i Bolesław Kostrzyński, który zagrał profesora Malickiego. Sporo aktorów zero siedem zgłoś się pochowanych jest także na cmentarzu północnym w Warszawie. Między innymi jest nim Mariusz Gorczyński, który zagrał aż w pięciu odcinkach zero siedem zgłoś się. Grał on kieszonkowca Edwarda Gabora, złodzieja Sorokę oraz postać kelnera. Dodatkowo dubbingował wiele innych ról. Tu także pochowany jest Gustaw Kron, czyli Henryk Jagodziński, Emilia Radziejowska, która zagrała ekspertkę w milicyjnym laboratorium, Wiktor Nanowski, który zagrał komendanta posterunku M O, Andrzej Grąziewicz, który zagrał Tino Ferrettiego, Eugenia Herman, która wcieliła się w byłą żonę Rausza, Jerzy Karaszkiewicz, który zagrał Wojteczka Szklane Oczko, Józef Konieczny, który zagrał pana Leona, wspólnika gangu Złocistego, czy Magdalena Hilmon, która wcieliła się w modelkę Izę Zawadzką. Na cmentarzu Służewieckim w Warszawie pochowana jest Wanda Koczewska, która zagrała Joannę Wolińską, kochankę Weredy. Aktorka zginęła w wypadku samochodowym. Kilkukrotnie w zero siedem zgłoś się zagrał także Wiesław Drzewicz. Aktor, który pochowany jest na cmentarzu Wolskim, zagrał kierownika lokalu oraz dwukrotnie rudzielca, drobnego złodziejaszka. Na cmentarzu w Brwinowie pochowany jest Wacław Kowalski, który zagrał taksówkarza Daumatowicza, Józef Korzeniowski, który również grał kilkukrotnie w zero siedem zgłoś się, pochowany jest na cmentarzu Witomińskim w Gdańsku. Henryk Bista w zero siedem zgłoś się zagrał Czarnego Trepkiewicza, szefa szajki na Wybrzeżu. Aktor spoczywa na cmentarzu we Włocławku. Sławomir Linder, który zagrał dziadka Jolki Helsztyńskiej, szefa szajki złodziei samochodów, pochowany jest na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Tadeusz Bogucki w zero siedem zgłoś się wcielił się w Terleckiego, właściciela Opla. Pochowany jest na cmentarzu Czerniakowskim w Warszawie. Dorota Kawęcka zagrała milicjantkę Elkę Iwanowską. Aktorka spoczywa na cmentarzu w Powsinie. Jerzy Prażmowski, który zagrał Jerzego Wolika, świadka napadu na bank, spoczywa na cmentarzu Wawrzyszewskim w Warszawie. Na cmentarzu w Konstancinie Jeziornie obok Skolimowa spoczywa niedawno zmarły Jerzy Złotnicki. Aktor w zero siedem zgłoś się grał Ławreckiego. Zygmunt Fok, który wcielał się w Waldemara Edzia Poczesnego, właściciela szklarni, pochowany jest na cmentarzu w Milanówku. Joanna Bogucka grała Halinę Malicką, bratanicę profesora Malickiego. Aktorka spoczywa na cmentarzu komunalnym w Sopocie. Tu także pochowany jest Krzysztof Kolba, który grał milicjanta w Makówcu. W bardzo młodym wieku, zaledwie dwudziestu sześciu lat, Zmarła aktorka Anna Beata Lewandowska. Grała ona sekretarkę Latucha. Aktorka zmarła nagle w Monachium. Jerzy Gaweł wcielał się w Sałacińskiego, mordercę Ewy Grabik. Aktor pochowany jest na cmentarzu parafialnym w Żyrardowie. Halina Kuźniakówna grała Sałacińską sąsiadkę Ewy Grabik. Aktorka pochowana jest na cmentarzu parafialnym w Olkuszu. Zdzisław Klucznik grał Karola Rauscha. Aktor spoczywa na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Tu także pochowany jest Ryszard Bromowicz, który w zero siedem Zgłoś się grał magazyniera, byłego pracownika cyrku. Na najpopularniejszym krakowskim cmentarzu pochowana jest także Bożena Krzyżanowska, która wcielała się w Marię Jagodzińską, oraz Wiktor Sadecki, który wcielał się w mecenasa Kazimierza Sadeckiego. Na cmentarzu Junikowo w Poznaniu pochowany jest aktor Wojciech Standełło. W zero siedem Zgłoś się zagrał postać Jana Sulimy vel Zygmunta Miedzianowskiego. Na cmentarzu Górczyńskim w Poznaniu spoczywa aktor Jacek Polaczek, który zagrał Konstantego Szczerbica, pasera i byłego cyrkowca. W zero siedem Zgłoś się zagrała także Maria Probosz, seksbomba lat osiemdziesiątych, wcieliła się w kochankę porucznika Borewicza. Aktorka zagrała w trzech odcinkach. Była między innymi pielęgniarką oraz zagrała postać Ireny Gryzik. Jerzy Bielecki wcielił się w Emila Nawrockiego, współszefa gangu Złocistego. Rolę dubbingował Marcin Troński. Niestety nie wiadomo, gdzie aktor jest pochowany. W zero siedem Zgłoś się zagrał także Marek Frąckowiak. Wcielił się w Krzysztofa Kozła Literata, człowieka złocistego. Aktor pochowany jest na cmentarzu w Podkowie Leśnej. Cezary Kapliński zagrał Kazimierza Sitka. Aktor pochowany jest na cmentarzu parafialnym w Otwocku. Zginął on śmiercią samobójczą. Wcześniej był mężem Ewy Lemańskiej, czyli słynnej Maryny z Janosika. Na Sycylii zmarła Elżbieta Słoboda, która w zero siedem Zgłoś się grała znajomą Skotnickiego. W Leona Skotnickiego, dyrektora Elbawu, wcielał się Leon Niemczyk. Aktor spoczywa na Starym Cmentarzu w Łodzi. Niedawno zmarł Mieczysław Janowski. Wcielał on się w Wasyluka, szefa szajki fałszerzy monet. Aktor został pochowany na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Do tematu o serialach z lat siedemdziesiątych jeszcze będziemy wracać. Pokażę Wam wtedy groby aktorów, którzy wystąpili w znanych serialach młodzieżowych, między innymi Stawiam na Tolka Banana czy Wakacje z duchami. W następnym odcinku Niezapomnianych pokażę Wam z kolei groby znanych polskich wynalazców i konstruktorów. Wybierzemy się między innymi na Stare Powązki w Warszawie. Do zobaczenia!